Przed nami kolejny program Nasz Sportowy Tydzień. Witam i zapraszam. Mój sportowy ubiór świadczy o czymś bardzo ważnym. Dlatego rozpoczynamy od tenisa stołowego. Drużyna działdowskiego Dekorglasu rozegrała w minionym tygodniu dwa mecze w ramach finału Pucharu Europy. Najpierw Dekorglass wygrał w Grodzisku z Bogorią 3-0, a wszystkie pojedynki toczyły się do 5 setów. Dwa dni później nastąpił rewanż w Działdowie i ponownie wygrał Dekorglass 3-0. Dwa pierwsze pojedynki znowu rozstrzygnęły się dopiero po 5 setach, a trzeci wygrał zawodnik działdowskiej drużyny 3-0. Warto podkreślić, iż Jakub Dyjas w pojedynku z Miłoszem Redzimskim przegrywał w piątym skróconym secie już 1-4, ale nie tracił nadziei i ostatecznie wygrał 6-5. Chwilę później zapanowała w działdowskiej hali wielka euforia, bo było już wiadomo po drugim meczowym pojedynku, że Puchar Europy trafił do Dekorglasu po 6 latach przerwy. Pozostała nam jeszcze tylko walka o tytuł Mistrza Polski. A teraz przechodzimy do piłki nożnej. W meczu czwartej ligi Polonia Iłowo przegrała w Gołdapi z Romintą 1-4. Gola dla Polonii zdobył Kruszyński. W lidze okręgowej MKS Działdowo wygrał w Rybnie z Delfinem 2-1. Gole dla MKS-u zdobyli Damian Kalisz i Szymon Banaś. Dla Delfina Paweł Karbowski. Iskra Narzym wygrała w Nowym Mieście z Drwęcą 1-0 po golu Adriana Cieszkowskiego. W klasie A Wel Lidzbark pokonał wysoko Osę Ząbrowo 9-1. Gole zdobyli Robaczewski 3, Komoszyński i Kurowski po 2 oraz Kamieński, Bartkowski po 1. W klasie B drużyna ABP Działdowo przegrała z Leśnikiem Nowe Ramuki na wyjeździe 1-5. Natomiast MKS 2 Działdowo przegrał na własnym boisku z Torpedą Rożental 0-5. Bieganie. W sobotnim biegu na 5 km w Malinowie startowało 41 osób, w tym 16 pań. Zwyciężył Marcin Kasprowicz, a wśród pań najlepsza była Katarzyna Bialuk-Pietrzak. W biegu pobito 3 rekordy życiowe, a były one udziałem Anny Lędziak, Rafała Nadulskiego i Franciszka Brzozowskiego. I jeszcze na moment powracamy do tenisa stołowego. W Zielonej Górze rozegrano Mistrzostwa Polski w kategorii juniorów. Najlepiej z grupy działdowskiego Dekorglasu zaprezentował się Mateusz Sakowicz. Zajął on w grze singlowej miejsce w przedziale 5-8. Oprócz niego startowali także Natalia Brzezińska, Zofia Madej, Adam Piotrowski, Michał Lipowski, Kryspin Stolarczyk. Trenerem grupy był na mistrzostwach Witold Kosewski. Drodzy Państwo, przepraszam, ale na moment zmuszony jestem odwrócić się tyłem do kamery, aby pokazać, jak wygląda koszulka z drugiej strony.
I pragnę jednocześnie poinformować, że już mam propozycję, aby tę koszulkę z autografami całej drużyny przekazać na licytację na rzecz Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Na pewno to uczynię. I to na dzisiaj tyle. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w naszym kolejnym programie. Do widzenia Państwu.